Pojawiło się kilka większych ryb, aż nagle w oddali za rafą dostrzegliśmy pierwszego rekina. Żarłacz białopłetwy jest jednym z najagresywniejszych rekinów. To właśnie jemu można przypisać między innymi śmierć dziesiątek marynarzy zatopionego przez Japończyków amerykańskiego okrętu wojennego U S S Indianapolis. Odpowiedzialny jest również za śmiertelne pogryzienia turystów pływających w Morzu Czerwonym w pobliżu Sharm El Shejk w dwa tysiące dziesiątym roku. Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie o godzinie siódmej zero zero z hotelu Azur Wadi Lachmy. Dzisiaj rzecz, która <laughs> bardzo długo mi po głowie chodziła, wy na pewno na to czekaliście i jestem szczerze troszkę przerażony, ale zarówno i podekscytowany. Do znajomych napisałem dokładnie taką wiadomość. Płynę dzisiaj na nurkowanie z rekinami. Jak do wieczora się nie odezwę, to znaczy, że one nurkowały z nami. No, to już wiecie co, co dzisiaj. Bezpośrednio do hotelu przynależy baza nurkowa Orka, która to wszystko organizuje. Dostaniemy dzisiaj speedboata, czyli szybką łódź motorową, którą będziemy mogli przemieszczać się między różnymi miejscami. W zasadzie płyniemy w trzy miejsca. Ma być również Delphin House, czyli miejsce, gdzie przebywa bardzo duża ilość delfinów. Słuchajcie, jest to wszystko za Marsa Alam, więc tutaj warunki są naprawdę świetne. Duża ilość pięknych raf koralowych, no i życie tak samo tutaj bardzo tętni. Miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Hello.
Hello friend.
Hi.
Good.
Good. Na początku przygotujemy sobie troszeczkę sprzętu, oczywiście pianka, jak i buty. Ale w zasadzie całą ilość sprzętu, taką jak butla, regulator, no i kamizelka, to już wczoraj z wieczora przygotowaliśmy. To już jest na aucie i z całym sprzętem zobaczymy się na łodzi. Zakładamy też pianeczkę do, do połowy tutaj na miejscu, bo na łódce będzie mało miejsca. Natomiast ze względu na to, że mam troszkę urządzeń, no to postaram się wjechać tak w swoich rzeczach, a dopiero na łodzi się jakoś tam przebiorę, w tą piankę wcisnę. I się okazało nagle, że Klaudia kompletnie z nami nie płynie. Czemu? Czemu? Czemu to robisz?
Muszę sterować <laughs> naszą wycieczką <laughs> zdalnie.
الزعانف خدها معاك الأخير أو تنزلها تحت. ماشي تمام.
Czy to nie jest przypadkiem tak, że dowiedziałaś się, że coś nie tego z tymi rekinami i zrezygnowałaś i teraz mnie tam wysyłasz?
حط الزعانف جنبيها.
No, jaki fajny samochodzik, do tego wsiądziemy. No i pięknie, troszkę minut później zrobiło się w końcu ciepło, bo z rana było, kurde, przeraźliwie zimno, dlatego bluza, ale wejdziemy na łódkę, od razu ją ściągam. No i chyba się teraz cieszę, że nie założyłem pianki, bo bym się gotował. No dobrze, to jest nasza łódka. Mała, dwusilnikowa, ale przede wszystkim szybka. Nasz kapitan, hello.
Hello.
Butle już czekają, sprzęt również. Dwa silniki po osiemdziesiąt pięć koni. No, na speedboata, który jest pontonem, będzie na pewno szybciutko. Pan szuka map teraz mniej więcej miejsc, po których będziemy dzisiaj pływać. Nie wiem, czy to widzicie, ale, ale nie wiem, czy to widzicie, ale nasz kapitan wygląda dokładnie jak Snoop Dogg.
You will be with our full full equipment in the speedboat. You have to check everything from here to Makshur is about one hour.
Alright, it's a little far.
Okay, far away. Yeah. I will go first. I check the current.
No i już na łodzi. Szybciutko skoczyłem oczywiście w pianeczkę, bo no, na łodzi będzie bujać, to będzie ciężko się przebrać wtedy. A, no i komputer.
Computer, your computer.
Szokran. No i Klaudia nas opuszcza, zostawiła pożywienie dla rekinów i ucieka. Bardzo mądrze, bardzo, bardzo. Zatrzymaliśmy łódkę, ponieważ dopłynęliśmy do miejsca docelowego, miejsca, w którym będziemy nurkować Sharp Maksur, czyli miejsce, w którym mają być rekiny. Zejdziemy sobie na dół, piętnaście osiemnaście metrów, będziemy płynąć między dwoma rafami i dopłyniemy do miejsca, gdzie są na pewno baby shark. No i możliwe, że będą duże. Tutaj trzeba zachować dużo, dużo obostrzeń. Przed chwilą e, pan opowiadał o tym, żeby nie płynąć wertykalnie, raczej w pozycji. E, Ahmed, który jest freediverem, nie może z nami wejść, ponieważ gdy będzie szybko się wynurzał, wtedy może rekiny sprowokować do ataku. Tak. <laughs> Co, przebieramy się. Przesmaruje pan troszeczkę oczywiście również maskę, żeby nie parowała, żeby było dobrze widać rekiny. Boję się. Boję się naprawdę szczerze. Teraz troszkę mnie strach dopada i pewnie przez to będę zużywał więcej tlenu. Przygotowywujemy się do wejścia pod wodę, każdy zakłada sprzęt. Ja będę nurkował tutaj z panem. Fale są. Są troszkę fale, buja nami mocno. Z takiej łodzi tak daleko jeszcze nie nurkowałem, będzie to mój pierwszy raz. Z jednej strony nie mogę się doczekać, bardzo podekscytowany, co zobaczę pod wodą. Z drugiej strony, a co mam mówić, boję się po prostu. <laughs> Wiecie jak to jest, jesteśmy niesamowicie naładowani informacjami z filmów typu Szczęki i tak dalej, gdzie rekiny atakowały ludzi. Taka prawda jest, że rekiny za bardzo za ludźmi nie przepadają i nie atakują. I głównym pożywieniem są ryby albo zazwyczaj szczątki martwych ryb. No i za bardzo no, nie atakują ludzi. Są to pojedyncze przypadki zazwyczaj z ciekawości, więc może nie przesadzajmy. Szczerze, więcej psów w ciągu roku zabija ludzi niż rekiny. Mam nadzieję, że statystyki dzisiaj nie zwiększymy. Gadam jak... Dziwnie gadam, z nerwów. <laughs> Ze względu na to, że byliśmy na pontonie, weszliśmy do wody przechylając się do tyłu. Zaczęliśmy powoli się zanurzać i powiem wam, że uczucia, które towarzyszą informacji w waszej głowie, że wskakujecie do wody, gdzie są rekiny i co gorsza, płyniecie obserwować, potęgują na maksa strach. Tętno bardzo wysokie, szybki oddech, a przecież im głębiej, tym więcej tlenu zużywamy. A to już prawie trzydzieści metrów. Rozbiegany wzrok, czy dookoła nic się nie czai? Mocno się człowiek napędza w spiralę strachu. Czasem za bardzo. Pierwsze napotkane stworzenie to murena. One też są niebezpieczne. Ogólnie na tej głębokości rafy są jakieś mniej kolorowe, a ryby dużo większe. Staraliśmy się cały czas trzymać rafy koralowej, bo kawałek od niej było już bardzo głęboko. Pojawiło się kilka większych ryb, aż nagle w oddali za rafą dostrzegliśmy pierwszego rekina.
Dość daleko od nas, bo jakieś dwadzieścia metrów, zaczął krążyć żarłacz białopłetwy. Spory osobnik, bo około dwóch metrów. Kiedyś powszechnie występował na całym świecie, dziś jego liczebność drastycznie spadła. Najczęściej pływa w pobliżu powierzchni wody, nieustannie poszukując pożywienia. Hm, miałem tylko nadzieję, że nim się nie staniemy. O ironio, żarłacz białopłetwy jest jednym z najagresywniejszych rekinów. To właśnie jemu można przypisać między innymi śmierć dziesiątek marynarzy zatopionego przez Japończyków amerykańskiego okrętu wojennego U S S Indianapolis. Odpowiedzialny jest również za śmiertelne pogryzienia turystów pływających w Morzu Czerwonym w pobliżu Sharm El Shejk w dwa tysiące dziesiątym roku. Na szczęście nie był nami zainteresowany i odpłynął sobie daleko. Radość z osiągniętego celu! Mamy to! Powoli zaczęliśmy płynąć w górę rafy i się wynurzać. Adrenalina zrobiła swoje, oj, serce mocno waliło. Wypuściliśmy bojkę, by łódka mogła nas zobaczyć i zaczęliśmy przystanek dekompresacyjny. No i w górę! We have a sharks! Mamy rekiny, proszę Państwa! Było kilka, troszkę daleko, ale dało się zobaczyć. Ale stres, dwadzieścia dziewięć minut pod wodą, tlen szybko zszedł, ale zgadnijcie czemu. Serce tak, oddech tak. Jak widzisz rekiny, no emocje są. Dobra, teraz czas tutaj zdjąć butlę, ciężarki i trzeba dawać tam. To się tak fajnie wydaje, ale uwierzcie mi, jak najszybciej chcę wejść jednak na ponton. W głowie cały czas tu siedzi, że pod spodem rekin. Trzy, cztery, jalla, jalla. Because there we have a shark. Woo. Płyniemy w takim razie w drugie miejsce teraz. Now we, we swim, we going to the dolphin house, right? Teraz płyniemy w takim razie, moi drodzy, do domu delfinów. Tam nie będziemy już nurkować z butlami, tylko typowo zrobimy snorkling. W takim razie Ahmed, now will be your time. Ja spróbuję po prostu użyć maskę z rurką i też sobie z nimi popływam. Zobaczcie, w tym miejscu znajduje się wrak statku. Jakieś ptaszki tam na nim siedzą. No, wystaje niebezpiecznie z morza, ponieważ tu jest bardzo płytko. W tym momencie ta woda wygląda mega turkusowo. Wszystko ze względu na to, że tutaj jest bardzo płytko i jest dookoła rafa. Dlatego też właśnie na tej rafie kiedyś zatonął ten statek. Teraz widać go i wystaje z wody. Trzeba uważać na takie rzeczy. Miejsce, do którego dopłynęliśmy teraz łodzią, nazywa się Sataya i konkretnie jest to dom delfinów, ponieważ jest tutaj laguna, znajduje się tu bardzo dużo rafy koralowej. Rafy tworzą dookoła jakby lagunę, jest tu płytko. Bardzo dużo również jest tutaj ryb, którymi delfiny mogą się żywić, no i co? Idealne dla nich warunki. Poczekamy tutaj troszkę i mam nadzieję, że się pojawią. Podkoszulek wpadł mi do wody, ale zostawię go tutaj na butach po prostu na słońcu, no to raz, dwa wyschnie. Rzecz, o której koniecznie musicie pamiętać podczas nurkowania, jest to wasz komputer nurkowy. W zasadzie takie niezastąpione narzędzie, które zazwyczaj może wam uratować życie, jak i czuwa nad wszystkimi parametrami waszego nurkowania. Ale się tu zrobił w ogóle duży wiatr teraz, masakra. Ja wiem, że to wygląda w zasadzie jak y, zwykły zegarek, tylko to jest taki troszeczkę inny zegarek, ponieważ on cały czas bada, na jakiej głębokości się jest i jak długo można na tej głębokości przebywać. Dlatego jest nazywany komputerem, ponieważ cały czas liczy stężenie azotu w waszej krwi. No, a funkcją rzadko raczej dodatkową, jest pokazywanie godziny. Kiedyś było oczywiście to większe urządzenie, a teraz wszystko to zostało zminiaturyzowane i przeniesione, no chyba najbardziej wygodnie, po prostu na rękę. Cały czas możemy sobie odczytywać oczywiście wszystko z ręki. Zegarek, który ja akurat posiadam, jest to Cressi Donatello, idealnie nadający się do nurkowania freedivingów, czy nawet do innych sportów wodnych. Używając go w zasadzie bardzo szybko można sobie wyłączyć z niego funkcję dive, przez co podczas freedivingu i snorklingu unikniemy niepotrzebnych powiadomień, na przykład a propos tego, że za szybko się wynurzamy, bo też coś takiego jest, jeżeli nurkujemy i oddychamy powietrzem z butli. Za szybko się wynurzając, pęcherzyki powietrza się zaczną rozszerzać, co mogłoby uszkodzić nasze płuca. No a wiadomo, przy freedivingu bierzemy jeden wdech i na nim nurkujemy, więc tutaj nic nam nie grozi. Wyświetlacz dość duży, obudowa stalowa i wytrzymuje do stu pięćdziesięciu metrów zanurzenia. Więcej na pewno niepotrzebne. Jakie funkcje dodatkowe? Na pewno liczy czas nurkowania, czas desaturacji oraz czas pozostały do odlotu samolotem, bo to jest tak, że mniej więcej dwadzieścia cztery godziny przed nie powinno się lecieć. No i zegarek cały czas nam oczywiście też to liczy. Jeżeli byśmy sobie zanurkowali na jakąś głębokość, również nam liczy, jak długo na tej głębokości możemy spędzić. Cały czas pokazuje, ile minut możemy tam zostać do czasu dekompresji, czyli do kolejnego przystanku dekompresacyjnego. Kiedyś to było tak, że w zasadzie samemu trzeba było sobie liczyć podczas nurkowania, jak długo trzeba zostać na odpowiedniej głębokości, żeby przystanek dekompresacyjny sobie przeprowadzić. Teraz nie ma większego problemu, po prostu patrzymy na zegarek, on pokazuje, na jakiej głębokości jesteśmy i za chwilę na odpowiedniej głębokości wyskakuje komunikat, że mamy na nim zrobić określony przystanek, czyli jedną, dwie, trzy minutki spędzić, poddychać powietrzem. Potem pokaże OK i możemy powoli dalej się wynurzać. O takich rzeczach jak temperatura wody to oczywiście nie ma co mówić, ale posiada logbook, więc zapisuje wszystkie wasze poprzednie nurkowania. Bardzo fajna rzecz, zawsze możecie się cofnąć i sprawdzić, gdzie i na jakiej głębokości byliście. Jak dla mnie rzecz całkowicie niezbędna podczas nurkowania, w dodatku w przystępnej cenie i ma jeszcze różne kolory, więc można sobie coś tutaj wybrać pod kolor pianki bądź yy, płetw. Link do sklepu, gdzie znajdziecie ten komputer, macie w opisie. Podpłynęliśmy w tym momencie do dużego statku, troszkę się do nich zbliżyliśmy. Po to, że oni między innymi mogą też wiedzieć, gdzie dzisiaj delfiny były albo gdzie ich szukać. Skoro są większą jednostką, mają też radio, więc dostęp do większej ilości informacji. Może dowiemy się czegoś pożytecznego. No proszę Państwa, robimy mały abortaż, przejmujemy tą łódkę. Też sobie wejdę na tą łódkę, skoro wszyscy, to wszyscy. Ale zobaczcie, za to na tej dużej łódeczce tutaj Państwo są bardzo gościnni. No i kapitan zrobi mi nawet kawkę. Spać jednak po wczoraj chcę, bo mało spania w ciągu tych wszystkich dni. I właśnie kubeczek takiej kawy doda dużo, dużo życia. Łódka, na którą weszliśmy, jest naprawdę duża. Trzy piętra, w tym momencie jestem na trzecim i tu są porobione leżanki. Można sobie odpoczywać, nawet się zdrzemnąć na słoneczku. Piękna sprawa. I jest to łódka safari. Cztery dni, trzy noce tutaj ludzie spędzają, pływają właśnie tutaj po okolicach i robią codziennie trzy cztery nurkowania. No dobra, wracamy w takim razie na naszą łódeczkę. Druga godzina czekania na delfiny na morzu. Póki co nie ma ani jednego. Panowie w tym czasie dolewają jeszcze benzynę.
Motorówka troszkę zżera. Łódka zużywa jakieś czterdzieści pięćdziesiąt litrów paliwa na godzinę i tak przed chwilką gadałem tutaj z chłopakami. Mówią, że około dwóch tysięcy funtów egipskich pójdzie dzisiaj na samą benzynę, czyli coś koło stu euro. Jakieś czterysta złotych, żeby popływać między tymi rafami.
ممكن نشوفه في الطريق احنا وماشيين يعني.
W międzyczasie pan tutaj przegląda rysunki oraz mapy raf na kolejne nurkowanie. Tak się robi tankowanko z dużej, dużej takiej butli pan przepompowywuje teraz do zbiorników jeszcze. Następne miejsce, w którym będziemy nurkować i tym razem z with Baby Shark, right?
Yeah, baby shark.
Shab Claudio to się nazywa.
Why you tell this Shuab Claudio? Because there's one Italian man you found it this place. Claudio is name, Italian name.
A Shab to jest y, rafa koralowa.
Here is two entrances for this cave. The first one about six meter deep. Second one about four meter deep.
Świetnie, czyli wpłyniemy tędy i przez jaskinię popłyniemy tu, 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 żeby płynąć z tej strony. Będzie to w zasadzie moje pierwsze nurkowanie w tym momencie w jaskini. I nie będzie całkowicie ciemno.
You see the, the second cave.
Mhm.
Is here is very beautiful. You stay calm because here you can see in the sand bottom. You follow me, okay? And then you make video for the shark. Stay calm. Maybe you see under the reef also.
Mhm.
About ten, five meter deep maximum inside the cave.
Okay.
Already you will do the safety stop outside and then you come in back about here inside the cave thirty, forty minutes.
Mhm.
And then you go outside.
How many times have you been there?
Uh, I don't know how more times, <laughs> hundred to two hundred times. Yeah.
Podoba mi się, dobre to. Very nice. No i dopłynęliśmy do miejsca. Kapitan dość mocno docisnął gazu, szybko przypłynęliśmy, ale rzucało nami strasznie. Ubieramy się, skaczemy do wody. Moje pierwsze nurkowanie na, na jaskiniach podwodnych. Hmm. No to przed nami kolejne wejście do wody i drugie podejście, by zobaczyć rekiny. Tylko tym razem mam wrażenie, że troszkę straszniej, bo mają na nas czekać w jaskini podwodnej. I tutaj serio się już boję, bo w jaskini nigdy nie nurkowałem, a tym bardziej w obecności stworzeń, które zagrażają naszemu życiu. Jaskinia całkiem spora i posiada kilka wejść, przez które można by do niej wpłynąć oraz w kilku miejscach otwarty dach, co sprawia, że światło wpada do środka i nie jest tak ciemno, a to ułatwia nurkowanie. Na samym początku przywitała nas sporych rozmiarów ogończa, która odpoczywała sobie na dnie przy wejściu do środka, a samo wejście między rafami i formacjami skalnymi świetne, tylko trzeba uważać, żeby o nic nie zahaczyć, bo jednak skały bardzo ostre. Im dalej, to ciemniej i coraz więcej ryb, które chowały się w spokojnych wodach. Jednak jaskinia to miejsce, gdzie nie występują praktycznie żadne prądy morskie, więc panują tam idealne warunki, by się schować lub odpocząć. Rafy w tej części Egiptu są potężne, dosłownie macie wrażenie, jakbyście przebywali na innej planecie. To taki troszkę podwodny stan nieważkości. Powoli wpływamy do kolejnej części jaskini, a na dnie leży rekin. Taki troszkę baby shark, który sobie po prostu spał.
Niewielki osobnik, bo około jednego metra, zaczął odpływać, gdy śledziłem go z kamerą. W jednym miocie występuje od sześciu do piętnastu młodych o długości około sześćdziesięciu pięciu centymetrów. No i żyją do dwudziestu dwóch lat. Najdłuższy osobnik, jakiego odnotowano, miał prawie cztery metry długości i wagę sto siedemdziesiąt kilo. Znając te dane, miałem tylko nadzieję, że nie ma tutaj większych osobników. Żarłacz białopłetwy jest aktywnym pływakiem żerującym w dzień i w nocy, zdecydowanie atakującym swoje ofiary. Niestety został uznany za gatunek zagrożony wyginięciem ze względu na częste połowy. Mięso tego rekina jest sprzedawane świeże, mrożone, wędzone i solone. Płetwy, z których robiona jest zupa, są cenione ze względu na ich duże rozmiary. Jego wątroba zawiera wiele witamin, a skóra jest wykorzystywana do szycia ubrań. Dlatego też tak się cieszę, że udało mi się go zobaczyć w jego naturalnym środowisku. Rekiny są przez wielu uważane za zwierzęta najbardziej niebezpieczne dla człowieka, między innymi przez liczne filmy z ich udziałem. Spośród ponad trzystu sześćdziesięciu rozpoznanych gatunków rekinów tylko w kilku przypadkach istnieją dowody, że niesprowokowane zabijały ludzi. Wiele gatunków cieszy się złą sławą, jak właśnie żarłacz białopłetwy, ale liczba potwierdzonych ataków z ich udziałem jest niewielka. Wszystkie te gatunki filmowano wielokrotnie na otwartych wodach bez klatki ochronnej i nie były one agresywne wobec człowieka. Dlatego też zdecydowaliśmy się nagrać ten odcinek. Zwykle jeśli spostrzeże się je dostatecznie wcześnie i spokojnie oddali się, bądź nie będzie się ruszać, zwierzęta będą człowieka ignorować. Rekiny mogą atakować, jednak wymaga to wyraźnego sprowokowania ich. Dlatego nie chcąc ich więcej prowokować, postanowiliśmy zakończyć przygodę w jaskini i zaczęliśmy się wynurzać. Wyszliśmy z wody. Rany, ale przeżycie. Nurkowanie z rekinami w jaskini. W ogóle tego się nie spodziewałem. Myślałem, że one będą gdzieś tam przy dnie, może koło rafy krążyć. One w ogóle spały tam. Małe, bo małe, ale i tak koło metra miały. Niesamowite. Najlepsze w tym, że w tej jaskini na chwilkę gdzieśmy tam kontakt wzrokowy stracili z Mahmudem yy, i przez chwilę we lost it in the caves. <laughs> Kawał mi wykręcił, bo gdzieś tam na chwilę się schował, a ja rozglądam się, gdzie tak naprawdę on się znajduje. A, no i od razu adrenalina się podnosi, bo wiecie, jesteście w jaskini, zgubiliście się w jaskini ze swoim kompanem, gdzie są rekiny. No, ale na szczęście małe. Niesamowite. Dopływamy powoli do brzegu, praktycznie godzina drogi speedboatem. Szybko płynąć, ale zostałem w piance. Tak zimno od wiatru, pomimo tego, że słońca naprawdę dużo. Postanowiliśmy, że zostaniemy w piankach, bo, bo, by, bo by nas po prostu przewiało. Godzina płynięcia jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę. No i teraz pora wszystko oczywiście wyładować z łódki i paliwo. Najlepsze jest to, że w uszach cały czas mam wodę i jeszcze tak nie do końca słyszę, pewnie dopiero jak chwilę gdzieś się... O, wyleciało. Wyleciała woda, aż mnie oczopało z zimna. <laughs> Bo jesteśmy w marinie, więc tutaj stoją sobie statki. One normalnie powinny być oczywiście jeszcze na wycieczkach, no tylko niestety czas yy, pandemiczny. No a tutaj piękne wybrzeże, piaszczyste. A i tutaj w ogóle baza wojskowa.
W takim razie kapitan chowa silniki z powrotem do wody, no bo były podniesione na chwilkę i odpływa. Na tej łódce spędziliśmy dzisiaj pół dnia. Pakujemy się w takim razie na pakę. Pojedziemy sobie na niej. Wracamy teraz do hotelu Azur Wadi Lachmy. Myślę, że chyba pora coś, coś zjeść, bo jednak się zgłodniało na tej łodzi, a w wodzie niesamowicie człowiek głodnieje. Bardzo szybko energię wyciąga. O, dokładnie to wczoraj widzieliśmy na pustyni. Jaki potężny silnik w ogóle do łodzi tam stoi. Zobaczcie, najmniejszy, najśmieszniejszy klakson, jaki w życiu widziałem. Ale fajne! Moi drodzy, no i co? Z dzisiejszego nurkowania z rekinami to by było chyba na tyle. Najważniejszy content już za nami. Wróciliśmy do hotelu. Jeżeli odcinek wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę i docencie go subskrypcją. Będzie takich odcinków więcej. Zapraszam was również na swojego Instagrama, Kamil in Travel. Zostawcie tam followa. Z niego dowiecie się na bieżąco, co i jak, gdzie robię. A teraz piękne palmy, piękny basen. Skoro już jestem w piance, to zostawmy bagaż, bagaż doświadczeń po dzisiejszym dniu i skoczmy od razu do tego pięknego basenu. Trzymajcie się, piona i cześć! Siema!